O której event startuje? 10. Moje hobby to otwieranie okna handlarza, przeciągnięcie do ładowania eski, inhiba i tego śmiesznego słoika z niebieską cieczą, by ogarnąć, że item, co mi padł, jest na mnie i muszę zamykać to okno, by zdjąć item i na nowo to wkładać. Albo nie masz złota na manamera, bo skończył ci się zapas w plecaku i biegniesz do depo. Kiedyś rozwiązałem ten problem i kupiłem manamery, inhiby i strzykawki, młotki na zapas i włożyłem do depo. Dalej ich nie używam i kupuję nowe. To, że user experience jest fatalny, to jedno i każdy o tym wie. Mnie dużo bardziej martwi to, że już był rework, bo przecież kiedyś nawet zakładek u NPC nie było. A wiesz, że jak WM coś zrobi raz, to potem tego przez 10 lat nie poprawia. W ogóle jak to jest z edytowaniem plików gry? Mogę sobie machnąć customowo na palarynie, nie wiem, jakiś zamek czy inną koniczynkę, albo odwalić sobie mordę, czytaj hełm na żółto, czy to banable. Za 2D początkowo zezwalali dowolnie, ale od momentu, jak gracze odkryli, że da się podmienić pliki tak, aby moby i gracze nie oddawali animacji, zostało zabronione jakiekolwiek podmienianie plików. I niby jest system, który wyłapuje niespójności i z automatu cię banuje. Na 3D zapewne ta sama zasada, bo nikt nie będzie się zastanawiał, czy podmieniłeś sobie teksturę, czy przyspieszyłeś grę, a zarazem system autobanu zapewne może cię złapać. Fake? Nie dawało banów na 2D. Mówię, jakie było oficjalne stanowisko. Dzień dobry, gdzie jest 300 psycho za grupkę na normal loskach? Nie odpalili? Po 98 dostaję. Solo jesteś czy w grupie? Bo te 300 dzieli się na grupę. To dziwnie się dzieli w takim razie. Jak dziwnie? 300 to ilość bazowa. Ilość ta jest podbita przez ilość osób w grupie. Im większe PT, tym więcej. Na losach 300 za grupę i razy 3 z bossa. 300 na party. Aż tak oskamowali? No, ja też myślałem, że 300 będzie miał każdy. Tak, więc na normal jak idziesz w pięciu masz 60 plus orby, a na easy solo masz 300 plus orby. Chyba każdy tak myślał. Pamiętaj, że 300 bazowo jest też na łatwych. To jest scam giga. Classic event pod obszarówki i damage. Ale to już chyba urok grania damage'em. Łukiem pod grat też pewnie można, ale osobiście będę wolał tarulę od jutra. Jak masz party, to tarule, jak nie, to losy. A moś i tak szybciej zrobi od ciebie. Koniec końców. Szczerze mówiąc, gdyby loski miały defaultowo taki psycho lub trochę mniejszy, to w końcu miałyby zastosowanie dla endgame graczy. A walone by były jak po grudzie, chyba że obszarem, bo różnica czasu damage'a z obszarem a inne klasy by było zbyt duże. Idealna instancja typu endgame to byłby mobek solowy bijący tylko i wyłącznie wręcz. Czemu akurat wręcz? Niech ma ukaz w rundę jak Adek. Skasuj to lepiej, bo jeszcze ktoś z niebieskich to przeczyta. Tak wygląda fizol na Adku, jak próbuje uniknąć ukaz. Dwa razy szpila Ene, trzy haki i ukaz w rundę, a jak umierasz, to wylatujesz z insty. Więcej nie trzeba do szczęścia. O no, szpila Ene też jest fajna. I tarcza ognia. Korzenie, korzenie! Pamiętajmy też o tej umiejętności z Regisa, co umierasz na początku następnej rundy. Korzenie to fajna umka. Na endgame wszystko ma albo odpona korek, albo i tak się skora myje. Wszystkie moby przed zmianą korków i gdy były złapane przez druida. Ja nie piszę, że korki są słabe, tylko że to jest jak ukaz, mechanika, przed którą sami twórcy się bronią. Macie taką super mechanikę. No i liczne ograniczenia w jej użyciu, bo ogarnął ktoś, że to jest zbyt OP. Ogólnie fun fact, pierwsze mycie z korków przez moby nastąpiło na kleszczach, by druidom łatwiej się robiło łzy harpii. Jeszcze kiedyś w ogóle stykał jeden korek do unieruchomienia chyba. Tak, tak samo nie było debuffa leka, odczar jedną myjką zmywał wszystkie efekty, a jeszcze wcześniej odczar działał jak atak i trzeba było zdejmować def uro, aby druid cię zmył. To brzmi pięknie. Tak, tak pięknie, że byle jaki druid 30+, co wystarczyłoby, że miał rozwinięte korzenie na 3 rundy i jakieś 1000, 1200, 1300 życia, mógł na czerwonym polu atakować w zasadzie każdego fizola na przedziale 20-70, tak na dobrą sprawę, ograniczała go jedynie wyobraźnia i odwaga i tacy śmieszni druidzi biegali tak na dobrą sprawę z czerwoną czaszką. Jeżeli uważasz, że w tej chwili balans jest wątpliwy, to gratuluję tego, że nie pamiętasz balansu sprzed 8 czy 10 lat. Kiedyś to był druid. Nie to co teraz. Był, był, co PT 5 osób solo w PvP kładł. To były czasy. Teraz druidom pozostało tylko założenie alta voodoo. Czemu na losach jest 70 psycho, jak miało być 300? 300 psycho to bazowe rozdzielane na waszą piątkę. Jakbyś szedł solo, to byś dostał 300. Bez sensu. Mogli dać po 300. Normalnie z ptaków na loskach więcej psycho niż na eventowych mobach, które są przez kilka dni w roku. Ja byłem pewny, że to po 300 na osobę będzie. A ile z bossa? Smutne realia nastały na Tanarze. Przecież nawet 7 lat temu latali ptaki na trzech mośków z deszczy, także nic nowego. Czy opłaca się grać jakąś postacią fizyczną? Jak sobie daje radę Sheed, solo i w PT? Tylko czarodzieje. Nie pytaj ludzi, kim masz grać. Graj tym, co ci się podoba i cała reszta nie ma znaczenia. Solo najlepiej Mo i voodoo. Mo prościej, bo jeden build i z bani. Voodoo w zależności czy solo czy party ma troszeczkę inny build, reszta prof odstaje niestety. Mo jest kozak, bo ma obszarowy atak dystansowy, zaraz po urokach atakujesz, a voodoo jest kozak, bo jego główny skill bijący wchodzi pierwszy, więc często zabijasz przeciwników, zanim coś zrobią. Mo ma więcej opcji farmienia, bo Mario, wieża, Fio, natomiast na Bayern level 110+ łatwiej znaleźć drużynę WD-kiem niż Mo. Mo musi mieć full EQ, najlepiej 140 level i dobre poziomy driftów. Tak czy siak, najlepiej Mo. W czasie kiedy Mo będzie mógł latać solo łatwe V2 w dobrym czasie, voodoo będzie mógł latać Tarule, jak do tego będzie miał dobrych znajomych, to farma Psycho i Golda nawet nie do porównania i Mosiek nie będzie miał podjazdu, a jak już się taki voodoo wyexpi, to zacznie robić łatwe, zwykłe V2 szybciej niż Mosiek, który cały czas te V2 farmił. Już nie chcę po raz kolejny rozbudzać dyskusji na temat balansu klas. Umówmy się, że Mo i voodoo pod solo to opłacalny wybór, umówmy się też, że pod party najtaniej zrobić ryca, ale nie ma gry solo. Wszystkim idzie grać solo, jeśli się dobrze zrobi. Jedyna jest różnica w czasie robienia. Czemu dostałem knebel za napisanie, że to jest hejowe? What the fuck? Bo tu bardzo nie lubimy gejów widocznie. Mnie ciekawi efektywność ryca 60 level, ale zrobionego z driftami ofensywnymi. No i pod względem zbudowanej ofensywy na każdym przedziale levelowym jak wypadają profki. Bo obecnie można widzieć efekt stereotypowy, bo żaden support aż do high levela nie robił krytów, dublów i modów damage'a. Tak, mnie też to ciekawi i chętnie bym to sprawdził, ale no niestety doba musiałaby chyba mieć 48 godzin. Cały czas masz ostatnią strefę ataku i brak obszarówki. Rozkaz i poświęcenie mogą być opłacalne dopiero przy walkach dłuższych niż runda. Poszwa daje ogrom moda damage'a oraz trafień wręcz. To jest opłacalny skill nawet na jednorundowe starcia, tylko kwestią problematyczną będzie pobór many. Ogółem nie wiem jak na waszych serwerach, ale ja u siebie zauważyłem, że ryce zaczęły odchodzić od noszenia tarcz na wysokim poziomie na rzecz karwaszy. Tak, ja sam rozważam zakup karwasza, bo nie wiem, z jakiego powodu nie można włożyć ofensywnego orba do tarczy i być może jest to stan, w którym po prostu czekamy na kolejny rework rycerza, prawda? He, he, he. Możecie odblokować dropa na Draugulu mi?
Bo coś się chyba zbugowało i to już nie jest zabawne. Pierwszy raz grasz? Tak, coś mi się zbugowało z install. W biurze Whitemoonu takie płytki mają? Witam. O co chodzi, że na blogu Tier na 12 lat temu ktoś pisał o podklasach? Podróżnik w czasie, czy serio od tylu lat gracze na to czekają? Pozdrawiam. A dobra, już wiem, dokopałem się do posta z 17 grudnia 2012 roku. Plany. Zrobimy te podklasy! Nie ma bata! Ciągle nam wyskakuje coś innego, ale obiecujemy. Słowo Tajerniczyka, podklasy będą i to już w przyszłym roku. Słowo! No są, druid, shit i rycerz. Sąsiad gra druidem i sobie chwali. Była reforma umiejętności u każdej klasy. Podklasa to wszystko poza moi voodoo. Normalnie masz druida bady pod pałkę i druida mental pod osy. No i ryca pod ninja pod nożyki, albo pod paladyna pod potężne. Tylko jeszcze innym klasom zapomnieli dodać podklas. Voodoo to taki WP. I walnie sporo, i def najlepszy w grze. Jak złączysz przeliczniki obrażeń obu tych skilli, to wyjdzie ci tyle, co daje lalka. No, może z 45 punktów procentowych więcej. Kącik sugestyjny. Żeby mając knebel można było pisać na gildyjnym. Dodanie efektu zamrożenia w lodowej strzale. Drify zyskają na cenie. Potki na całe konto zamiast na postać, żeby nie trzeba było przerzucać między postaciami. Możliwość przypisania mikstury, tej, którą wybierzemy, pod jakiś klawisz na klawiaturze. Wyłączenie agresywności mobków na tym obszarze, by nobki mogły spokojnie dochodzić na loski, choćby easy, a nie bawić się w proszenie innych o blokowanie tego syfu. Ocenzurowanie słów pomidor i kapelusz na czatach, skoro są uznawane za prowokację i dostaje się za nie knebla na 14 dni. Zmiana obrażeń ukucia lalki. Osobne wejściówki na tarula i draugula. Niech Farid działa na uroki pomijające dymki. Wyłączenie losowania taktyki z lodem, kiedy jeszcze nie minął. Przecież to jest kpina, że 10 rund się stoi na Nidhoggu. Szansa na wydropienie wywaru z platynowych skrzyń. Oddajcie Białystok!
Moje miasto to Białystok, a moje życie to Białystok, a moja miłość to...
Zamiast ferworu debuff albo obszarówka, albo przywrócenie transu. Zmiany u ryca w ochronie, ferworze i tarczy.
Siedzisz sobie w domu, nie mów nikomu, że robisz V2 i nie masz chromosomu.
Z tej strony był Baloczi i bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, a także zachęcam do zerknięcia na kanał i ewentualnie zostawienia subskrypcji.
A skoro gram w Brokena, to mogę sobie śpiewać i nad lejcem ubolewać, ale nie tym razem.
Pozdro!
Tym razem nie o rycu i także nie o tobie, a tym bardziej żadnej konkretnej osobie. Nie będę więc śpiewał o Drigu czy Torgerdzie, ani także o żadnych bez sensu turniejach. Tym razem zaśpiewam o brokenowych ulepszeniach. Flaszka, flaszka, klik, flaszka, flaszka, klik, spalone.